Niektóre z miejscowości, zwłaszcza tych małych, są rozjeżdżane przez dziesiątki tysięcy samochodów w roku. Czasami są to setki tysięcy samochodów. I po budowie takich szlaków komunikacyjnych jak A dwa i S trzy w województwie lubuskim należało zacząć budować obwodnice miast powiatowych. Dzisiaj tutaj w Strzelcach Krajeńskich oddajemy ponad siedem kilometrów obwodnicy, która tak naprawdę ulży, jeśli chodzi o życie mieszkańców Strzelec Krajeńskich. To oni codziennie musieli się zmagać z zablokowanym miastem bez przejazdu. Po poradzeniu sobie z tym ruchem w dużych miastach, które zyskały obwodnicę, trzeba zejść na poziom powiatowy i to się właśnie dzieje. Tutaj w Strzelcach Krajeńskich mie- mieszkańcy docenią to, że wreszcie ich miasto będzie po prostu oddychało.
Budowa obwodnicy Strzelec Krajeńskich, temat w formule zaprojektuj, wybuduj, siedem przecinek trzy kilometra drogi krajowej. Sama realizacja trwała niecałe dwa lata, około siedemdziesięciu trzech milionów złotych netto. Uważam, że zrealizowana inwestycja przede wszystkim odpowiada wszystkim wymaganiom, bardzo wysokim wymaganiom zamawiającego, ale co najważniejsze, jest drogą nowoczesną i bezpieczną i spowoduje drastyczny spadek ruchu w środku miasta Strzelec Krajeńskich.
Będziemy teraz liczyć erę przed obwodnicą i po obwodnicy, bo tak jak była mowa, czekaliśmy na to już nawet ponad trzydzieści lat, bo tu już od lat siedemdziesiątych była mowa o obwodnicy Strzelec Krajeńskich. I to były takie sinusoidy, już było blisko, później nagle okazało się, że jest daleko, więc te nadzieje były rozpalane, później gasza-, gaszone, aż w końcu w piętnastym roku yy, i później w kolejnych latach była decyzja, że ta obwodnica powstanie, chociaż jak mówię, nie było tu wiary, mieszkańcy póki nie zobaczyli koparek, nie wierzyli w to, że to się wydarzy. Dziś już widzimy, że nam tej drogi nikt nie zabierze, tych siedmiu kilometrów spokoju dla całego miasta, dla centrum miasta, ale także dla wszystkich mieszkańców, którzy żyją, którzy na co dzień stali w korkach.
Długo oczekiwana przez tyle lat, nareszcie. No wszystkie te potężne maszyny ominą Strzelce. Dziur chyba już nie będzie. Burmistrz podejrzewam, że te co są, weźmie pozałata i będzie można porządnie po, po mieście się poruszać. To teraz będzie o niebo a ziemia.
Rozumiem to doskonale, jak, doskonale jako burmistrz miasta, gdzie też mamy, mieliśmy drogę krajową, ona dalej tam istnieje. Było już blisko obwodnicy i tam się nie udało, więc wiem, co dzisiaj przeżywają, czują mieszkańcy, jak ważne to jest dla ich bezpieczeństwa i komfortu życia. Dla nas też jako regionu w województwie lubuskim jest to ważne, bo oprócz tych dróg, które sami budujemy, te drogi krajowe mają szczególne znaczenie, bo one rozwiązują te największe problemy komunikacyjne. Cieszę się, że po dziesięciu latach e, udało się dokończyć tą inwestycję, którą rząd Platformy Obywatelskiej zaczął i teraz udaje się kończyć, także gratuluję mieszkańcom.
Program budowy stu obwodnic jest bardzo ważny przede wszystkim dla mieszkańców Danego terenu. W tym przypadku mieszkańcy Strzelec Krajeńskich będą mieli możliwość odetchnąć od ruchu pojazdów, który był w centrum miasta. To oczywiście i korki, i zanieczyszczenie powietrza, i hałas, a w ten sposób będzie odciążone centrum miasta od właśnie ruchu pojazdów. Ale obwodnica w ciągu drogi krajowej numer dwadzieścia dwa to również szansa na rozwój gospodarczy, na rozwój turystyczny. Chcemy też poprawić bezpieczeństwo, dlatego przy tego typu inwestycjach powstają ścieżki rowerowe, powstają bezpieczne miejsca do, dla pieszych, ale również ten teren jest mocno oświetlony.
Dzisiaj wyprowadzamy ruch poza miasto, bezkolizyjnie, spokojnie, więc naprawdę odetchną mieszkańcy, ale jestem też przekonana, że to dla wszystkich mieszkańców Lubuskiego będzie dobra inwestycja, bo ona służyć będzie wszystkim. Mamy jeziora, mamy y, piękne okolice tutaj, więc wszyscy, którzy będą jechali też na wypoczynek, y, będą korzystali z tej obwodnicy.